No i trochę przedmowy. Czytałem komentarze i tam właśnie było, że powinienem się zastanawiać nad tym, co wstawiam. No, nie ukrywam, to było dość przydatne. No i w trakcie właśnie kręcenia fi- filmu tego sobie uświadomiłem, że tak improwizować i pisać na bieżąco, tak trochę no, no niby wyjdzie, ale trochę gorzej, dlatego mam tutaj po prostu napisane już, tak jak w filmie Dlaczego otaczają nas idioci. Napisałem, zasłoniłem, będę po prostu kartką jeździł, tak będzie i dla was, i dla mnie lepiej. No i dobra. W głowie mi zakrzątała się myśl, znaczenie losowości w determinizmie. No i z czego to się... A i właśnie. Pewnie wpisz, jak wpiszecie w Google'a słowo determinizm, to tam wyjdzie, że tam jesteśmy zależni od świata, świat wpływa na nas, że jednostka nie jest taka atomowa, znaczy atomowa, no po prostu nie jest samodzielna, tylko zależna od wszystkiego i wszystkich i wszyscy na nas oddziałują i wszystko jest powiązane w taką jedną wielką sieć naczyń połączonych i tak dalej. No i sobie uświadomiłem, że z tej, tej sieci naczyń połączonych powstaje klatka predestynacji. No ja wiem, że predestynacja to w teologii, że tam e, już odgórne tam naznaczenie i tak dalej, ale nie chodzi o teologię, czy ktoś pójdzie do nieba, czy do piekła, tylko o, właśnie o to, czym jest predestynacja, czyli nad takim naznaczeniem od góry. Że ledwo co się urodził, a już ma, ma tam określone role, normy, geny, już ma swoje przeznaczenie, już wszystko jest ustalone, on tylko jak, jak jakiś, nie wiem, trybik to wypełnia bez żadnego zastanowienia. A z czego to bierze się klatka predestynacji? Z tyranii, wcześniej wspomnianej z tyranii środowiska, tak, że wszystko jest od, znaczy my jesteśmy zależni od wszystkiego. No i pamiętam swoją rozprawkę tam na języku polskim, co to pisałem, że właśnie w determinizmie świat wpływa na nas, ale my też na świat, czyli przy odpowiednim wysiłku i nakładzie własnym możemy modyfikować świat. Jedyne, co decyduje o, o tym, czy będziemy rządzić, czy nie, to po prostu y, siła wkładu, tak jak, znaczy ilość wkładu, ta siła, ile włożymy w to środowisko, to albo my wygramy, albo środowisko wygra, no ale nie wie, zazwyczaj do, typowy człowiek to jednak ulega temu środowisku. No, pamiętam właśnie film Tyra- Iluzja wolnej woli. Właśnie tam mi chodziło o to, że aby mieć wolną wolę, trzeba najpierw być świadomym, trzeba w ogóle korzystać z tego, a nie iść jak um, środowisko każe. I większość pewnie powie, a odgadasz o tym środowisku, a nie wiesz w ogóle, o co ci chodzi z tym środowiskiem. No i podam takie teraz rzeczowe przykłady. Młodzież, podawałem młodzież, że zawsze jak się jej coś narzuca, nieważne w, jaki, w jakim celu, po co, zawsze się zapiera. I powiedzcie mi, czy to jest takie Świadome? Czy to jest aby na pewno wolne? To jest tak proceduralne, tak jak programy w komputerze, że tam yy, X to wychodzi Y i tyle. I właśnie, i nie tylko młodzież, ogólnie jeśli chodzi o praworęczność, leworęczność. Czy wy to wybieracie? Wy to dziedziczycie w genach. No niby możecie, tak jak wcześniej mówiłem, się starać, rozwijać tą lewą albo prawą rękę na siłę, tak próbować te neurony, coś tam, tak wy będziecie praworęczni. Słabi lub mocni. Coś mi tu mryga. O dobra, już nie mryga ekran. No i mówiłem właśnie o tej tyranii środowiska i bardzo dużo rzeczy oddziałuje na nas. Pamiętam taką jakby no grę logiczną, znaczy czy grę. Yy, jak analizowałem yy, te różne wykresy i tam ankiety, na kogo zagłosujesz w wyborach. Ja doszedłem do prostej konkluzji, że wystarczy powiedz mi, gdzie mieszkasz, ile zarabiasz, a ja ci powiem, na kogo zagłosujesz. No to jest właśnie ta też tyrania środowiska i przez to, że my jesteśmy zależni od środowiska i tacy no predestynowani, to YouTube wydaje różnego rodzaju pieniądze na psychologów, socjologów, bo oni wiedzą, że człowiek to nie jest jakiś tam paradoks, nie wiadomo jaki, oj kurczę, żem odsłonił, e, który jest samorzutny, nie wiadomo jaki paradoksalny, tylko jest określony, liniowy i to trzeba, można obliczyć tę linię i po to są te nakłady na tych psychologów, ażeby po prostu obliczyć nas. Jak się nas obliczy, nas pozna, no to wtedy będą nami manipulować. I to, o to chodzi Facebookowi i tak dalej. No i dobra, już odsłoniłem trochę, to przejdę dalej. Co jest losowe? Też miałem taką inną grę logiczną, znaczy grę, no po prostu myśl. Zastanowiłem się, jaki jest samochód, który walnął w drzewo. Czy on walnął przypadkiem? No nie, no bo to jest tak jak właśnie odsyłam do paradoksu noża, że no nie ma rzeczy dobrych czy złych. Kurczę, co mi tak mryga? Nie ma rzeczy dobrych czy złych, jest tylko no tam człowiek, tak, źródłem dobra, zła. Ale także człowiek jest źródłem losowości, no bo narzędzia to tak naprawdę no co losowego? Co może być losowego w długopisie? No co? No on w ogóle żadnej akcji nie wykonuje. Ja, ja mu nadaję akcję, to jest takie puste coś. To się słucha z zewnątrz jakiejś esencji. No i ten samochód walnął w drzewo. Nie dlatego, że był losowy, tylko dlatego, że się słuchał, yy, że tak to powiem, kierownicy. A kierownica słuchała się człowieka. A to człowiek był, no powiedzmy, pod wpływem alkoholu albo narkotyków.
A człowiek to właśnie był ten taki dziwny, taki niemrawo kręcił. Dlaczego? No bo wziął narkotyki. A to, co było losowe, to to właśnie, że wziął narkotyki, a wszystko inne w tym zderzeniu tego samochodu był taki ciąg przyczynowo-skutkowy, że yy, ta losowość, tak, czyli ten kierowca, no, był pijany, to później wychodzi, że tam yy, brak sterowności i z tego wychodzi brak, znaczy drzewo po prostu, tak, dzwon. O te drzewo. I wszystko to, to są po prostu sztywne następstwa, a faktyczną losowością właśnie było to, że sięgnął po alkohol, bo mógł. I to jest właśnie ta, ta wolność, co mówiłem. Mógł i nie, nie, nie musiał, tak? To on, jako ta, jako można powiedzieć, mm, przejaw tej losowości wziął ten kierowca, ten alkohol. To było losowe, bo to nie było losowe, to jest takie przyczynowo-skutkowe następstwo i to jest przyczynowo-skutkowe, określone, zero-jedynkowe, liniowe, a tutaj, tu jest ta właśnie paradoks, ta nieograniczona, chaotyczna wolność, która nie ma żadnych hamulców, żadnych kierunków, nic. Paradoksalna taka wolność. No i właśnie sobie uświadomiłem, że jedyne co wyzwala z tej klatki predestynacji, to jest losowość. Losowość, którą dokonuje człowiek, tak? Że losowe wybory, faktycznie świadome, bo właśnie o to chodzi, świadome, losowe, albo świadome, albo też no, teoretycznie losowe wybory. Ja pamiętam e, też, e, jak pobierałem pieniądze z bankomatu. E, tak się zagapiłem przez coś, co nazywam diatłostwem. Kiedy indziej o tym powiem. E, I przypadkiem zamiast pięćdziesięciu wziąłem dwieście. Jak wiecie, palec mi się losowo omsknął. I, no i to było losowe, tak? Tylko człowiek jest tak naprawdę źródłem tej machinerii deterministycznej, która wszystko już pouporządkowała, predestynowała, tylko człowiek jest taki losowy. No ale wiem, że przyjdą fizycy i powiedzą, że a, atomy przecież się losowo rozpadają, a że to jest losowe, no co ty gadasz, co ty pierniczysz, że tylko człowiek losowy. I to właśnie są takie niemrawe, drobne aspekty, jak te atomy yy, radioaktywne, które się losowo rozpadają. Ja to w sumie można powiedzieć, tak jakby widzę w tym yy, obecność Boga, że to jest taki przejaw boskości w świecie, że ta losowość tych niektórych rzeczy, które są wolne od tej klatki predestynacji, czy też od tej tyranii. No i właśnie tak jak mówiłem, wychodzi prosta konkluzja, że losowość tak naprawdę uwalnia od determinizmu, tak? Czyli losowość jest... O ja...
To jest antyteza yy, ten determinizmu. Jest chaosem. Tu chaos, tu uporządkowanie. Tutaj wszystko liniowo predestynowane, tutaj jakieś paradoksy nie wiadomo jakie, jakieś chaosy, tak? No i tak jak mówiłem. Losowość jest przeciwna do, antagonistyczna do, termin, do te, determinizmu. Już zapominam, jak się mówi. No. I to był główny sens tej mojej myśli. Do widzenia.